Statki są piękne, ale ich zadaniem nie jest stać w porcie, w tej przestrzeni, która jest naszą strefą komfortu. My musimy wyruszać. I tylko poprzez eksperymentowanie ta podróż może być sukcesem. Tylko poprzez dotykanie tych wód, które są nieznane, które mogą być niewygodne, to znaczy nawet sama perspektywa znalezienia się tam jest przejmująca, jest w pewnym momencie kreująca niewygodę, ale ta niewygoda prowadzi właśnie do wolności. Cześć kochani, witajcie w programie Potęga Głosu. Julia Mikołajczyk, zapraszam Was do mojego świata zabawy głosem, pracy głosem i świadomości scenicznej, która może być fantastyczną przygodą. W dzisiejszym odcinku chciałabym podzielić się z Wami swoim doświadczeniem w trakcie prelekcji, którą miałam ogromną przyjemność niedawno prowadzić dla przedsiębiorców w Poznaniu. To, co było głównym tematem mojej prezentacji, to były wystąpienia publiczne, ale mój występ rozpoczął się w iście dramatycznym ujęciu. Brzmi to może trochę enigmatycznie, ale już tłumaczę dlaczego. Chciałam cały szkielet wystąpienia potraktować w takim kontekście małej prowokacji. Prowokacja nosiła tytuł Nie pozwalam. Czy brzmi tajemniczo? Za chwilę tak nie będzie, bo już tłumaczę, o co chodzi. W trakcie tej prelekcji proponowałam wejść do swojego świata, świata warsztatów wystąpień publicznych, pracy ze sobą w kontekście mówcy, kreatora, w kontekście wychodzenia poza strefę komfortu i odnajdywania siebie w zupełnie innych okolicznościach, które poprzez trenowanie tych okoliczności stają się bardziej naturalne, bardziej przyjazne nam. A dramaturgia tej sytuacji polegała na tym, że próbowałam przedstawić swój koncept tego, na co nie pozwalam w trakcie warsztatów. I się zaczęło. Na początku powiedziałam o tym, że nie pozwalam na ciągłe sabotowanie się. I tu się na moment zatrzymajmy, bo mam takie poczucie graniczące z przekonaniem, że właśnie owo sabotowanie się jest jednym z głównych podejrzanych, którzy są odpowiedzialni za to, że nie mamy poczucia pewności, gdy mówimy. Bez względu na to, czy mówimy do oka kamery, czy do mikrofonu, czy do dużej liczby osób. Owo sabotowanie się w dużej mierze zaczyna się w momencie, kiedy wyłączamy czucie, czyli nasze serce, a włączamy Myślenie, czyli naszą głowę, ale uwaga, myślenie w nadmiernej aktywności. Czyli wchodzi tutaj na tapet analiza, ocenianie, krytyka. I ten koktajl możemy na różne sposoby przygotowywać. Pytanie tylko, dlaczego? Co nam to da na dłuższą metę? I wszyscy znamy odpowiedź. Nie bójmy się do tego przyznać. Ale wszyscy to wciąż robimy. I znowu pytanie. Dlaczego? Dlaczego nie damy się ponieść fantazji, która polega na tym, by rzucić się w wir spontaniczności? Dlaczego nie budujemy w sobie przestrzeni, która nam podpowiada: hej, dasz radę, masz wiedzę, masz narzędzia, korzystaj z nich i płyń. No właśnie, kiedy próbujemy rozpocząć tę wędrówkę przez oceany nieznane, tam właśnie pojawia się sztorm o tytule sabotaż, autosabotaż oczywiście i ciśnienie rośnie na myśl o własnej osobie. I to sabotowanie się sprawia, że nie mamy czystego oglądu, takiego sprawiedliwego wobec siebie. Nie mamy oglądu, który podpowiada, że idziemy w dobrym kierunku, że to, co proponujemy poprzez swoje przygotowanie, poprzez swoje doświadczenie, poprzez ilości prób, które cały czas podejmujemy, to w efekcie wyniki przychodzą, bo nie ma innej drogi. Niemniej cały czas te wyniki, które są coraz lepsze, potrafimy zmarginalizować. I tu jest źródło właśnie tego autosabotażu. Stawiamy na margines nasze nie tylko wyniki, ale postępy, które nas do tych wyników prowadzą. Minimalizujemy wagę naszego wkładu i zaangażowania. Wydaje nam się, że wszyscy dookoła robią to szybciej, sprawniej, lepiej. A co jeśli wszyscy dookoła myślą dokładnie tak samo jak ja? I dokładnie tak samo jak ja myślą, że ja robię to lepiej, że ja robię to sprawniej, że ja robię to wnikliwiej. I nagle się okazuje, że wszyscy wobec siebie jesteśmy lustrem. I pytanie, co by się wydarzyło z nami wszystkimi, gdybyśmy wyciszyli nasz autosabotaż? Gdyby postawić na światło widzenia siebie w kontekście mówcy w łagodny sposób. I tu przechodzimy do drugiego punktu programu mojej prelekcji, gdzie stwierdziłam, że nie zgadzam się właśnie na zbyt niskie i negatywne myślenie i mówienie o sobie. I o tym, w jaki sposób budujemy poczucie jakości, gdy występujemy, gdy pracujemy nad narzędziami takimi jak oddech, głos, nasze ciało, ekspresja sceniczna, odwaga, praktyka zarówno na scenie, jak i przed kamerą. Każdy trening jest wartością nie do przecenienia, bo każdy trening przybliża nas do tego wyniku, który sobie wyobrażamy, do tego portretu nas jako mówców, który to portret sobie życzymy wyprodukować w naszej fabryce wyobrażeń. Zatem, gdy porzucimy autosabotaż, porzucimy myślenie o sobie niegodne i zbyt niskie, a tym samym mówienie, a raczej brak odwagi mówienia o sobie dobrze, to wtedy możemy zobaczyć drzwi. Drzwi, które prowadzą przez portal do wolności, a przynajmniej do innego myślenia o sobie. Do myślenia o sobie w przestrzeni czucia, by bardziej czuć, a mniej myśleć, by czuć komfort z tego tytułu, że możemy bawić się słowem, że możemy bawić się językiem, że czujemy, że nasz aparat artykulacyjny jest w dobrej formie, więc korzystamy z niego bezwstydnie i z radością, uśmiechając się lekko i czując, jak nasz głos otula naszego odbiorcę poprzez ten uśmiech właśnie. Jak żonglujemy narracją, jak dbamy o to, by pauza, każda, która się pojawia, była pauzą, którą my tworzymy, której nadajemy życie. I wiem, że to może brzmieć górnolotnie, jak można nadawać pauzie życie? Otóż można. W sposób, który jest zabawą, jest pewnego rodzaju relaksującym treningiem dla nas jako mówców. Bo każdy z nas jest mówcą. Bez względu na to, czy uprawiamy rozmowę tak zwaną korytarzową, prywatną czy biznesową, czy rozmawiamy przez telefon lub sprzedajemy produkt czy usługę. Trwamy w trakcie prezentacji poprzez słowo, poprzez swoją treść. Budujemy narrację, która sprzedaje, opowiada czy zaprasza do swojego świata. Być gospodarzem zapraszającym odważnie i soczyście to jest przyjemność nie do opisania. I my wszyscy na tę przyjemność właśnie możemy sobie pozwolić. Szkoda, że tak rzadko to robimy. Zatem w trakcie mojej prelekcji, o której wcześniej wspomniałam, temat sabotowania się był brany na tapet jako pierwszy. Następnie przeszliśmy do kwestii związanej z tym, jak często niekorzystnie na swój temat myślimy i mówimy.
A potem zwróciłam się w stronę tematu, który mógł zabrzmieć dość zabawnie, kontrowersyjnie i zaskakująco. A brzmiał on: nie pozwalam na syndrom leniwej wargi. I na sali zapadła cisza, a wszystkie spojrzenia czułam, jak są skierowane w moją stronę. Tak, jakkolwiek dziwnie to brzmi, tak nazywam usta, które poruszają się w mało znaczący sposób, bo wielu z nas często nie ma takiego poczucia, żeby aktywniej korzystać z naszego aparatu artykulacyjnego, a on jest w dużej mierze odpowiedzialny za to, w jaki sposób sprzedajemy, w jaki sposób generujemy nasz dźwięk, w jaki sposób w końcu możemy skupić na sobie uwagę. A jak wiemy, w dzisiejszych czasach mediów społecznościowych, hałasu zewsząd, konkurencji, kolorów przesyconych i narzucających się również, nie jest to takie łatwe. Aparat artykulacyjny pozwala nam na to, że możemy mieć przewagę. A przewaga dykcyjna to jest narzędzie niedoceniane, chociaż już coraz częściej zauważane. Niemniej właśnie w tym programie, w tym podcaście Potęga Głosu, gdzie często podkreślam to, jak jest ważna dykcja i często proponuję również ćwiczenia artykulacyjne, które tę dykcję podciągają i unoszą wysoko. Wciąż zarówno w świecie biznesu, w sektorze edukacyjnym, w sektorze lekarskim czy adwokackim, czy każdym innym sektorze, gdzie mówimy, czyli praktycznie wszędzie. Ta dykcja nie jest do końca tak od razu zauważalna, ale my to czujemy, my to lubimy, gdy ktoś ładnie mówi. A co to znaczy ładnie mówić? To między innymi właśnie po prostu otwierać usta, czyli nie mieć syndromu leniwych warg. Czasami nawet nazywam syndrom martwych warg, ale umówmy się, że dzisiaj więcej skupiamy uwagi na życiu niż na śmierci albo braku aktywności związanej z życiem. Właśnie. Zatem artykulacja, która wpływa na jakość naszego komunikatu, w dużej mierze wpływa również na to, jak jesteśmy widziani i słyszani. Zatem wpływa na nasz wizerunek, na naszą markę osobistą, na portret biznesowy czy prywatny, bez względu na to, w jakim kostiumie w danej chwili chcemy wystąpić. Ten obszar naszej mowy się nie zmienia. Jego jakość za każdym razem jest weryfikowana przez ucho odbiorcy. A wiecie, kiedy jest najgorzej? A może najtrudniej?
Wtedy, kiedy dopada nas emocja niekontrolowana, robi się wtedy bardziej skomplikowany aspekt związany z artykulacją. Emocja niekontrolowana szczególnie dotyczy napięcia związanego ze stresem, z złością, z napięciem, które jest spowodowane wydarzeniem, sytuacją lub treścią, która do nas została wyprodukowana i nie do końca jesteśmy w stanie energetycznie zapanować nad tym, co się dzieje w nas, gdzie pożar płonie, a na zewnątrz musimy zachować pokerową twarz i spróbować ze wszystkich sił, by uwierzono nam po drugiej stronie, że nie rusza nas największy sztorm. I wtedy co się dzieje? Przyspiesza nam oddech najczęściej. Zaczynamy mówić mniej wyraźnie, bo się napinają wokół ust nasze mięśnie. Więc gdzie jest tam przestrzeń na to, by aparat artykulacyjny czuł wolność w aktywności? No właśnie nie ma tam miejsca. Dlatego, gdy regularnie ćwiczymy nasz aparat, gdy rezygnujemy z syndromu leniwych warg, wtedy dzieją się cuda. Nawet w sytuacji, gdy stres, lęk, strach czy złość chcą nas dopaść. A my mówimy nie, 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 nie. Spokojnie. Poprzeżywamy później. Teraz kontrola jakości. A zatem dykcji, głosu, ciała i kontrola oddechu. Wtedy mamy przewagę, której nikt nie jest w stanie przeskoczyć. Może nam jedynie towarzyszyć, jeśli jest się wystarczająco świadomym. Po temacie, który wzbudził moc emocji wśród przedsiębiorców w trakcie mojej prelekcji, czyli temat syndrom leniwych warg, następnie poszliśmy w obszar zaufania. To znaczy stwierdziłam kategorycznie, że nie pozwalam na brak zaufania do siebie. Ludzie, my tak mało sobie ufamy. Mam na myśli aspekt związany z tym, kim jesteśmy jako osoby występujące i co proponujemy światu, jaką jakość. My tak mało ufamy swojej jakości, tymczasem ona często przewyższa kompletnie nasze wyobrażenie o sobie. A pytanie, które możemy sobie zadać, brzmi: jak mamy proponować najpierw sobie, a później światu niezachwianą pewność siebie, poczucie własnej wartości, jeśli nie ufamy sobie, swoim myślom, swojej treści, swoim słowom, eksponowaniu swojej opowieści, która ma za zadanie przedstawić coś, zabrać w podróż, sprzedać czy przekonać. Tam, w fundamentach, niezaprzeczalnie jest zaufanie do siebie. I teraz ciekawostka, która myślę, że może zaciekawić każdego.
Zaufanie do siebie można wypracować spokojnie. No, może przy ogromnym wysiłku. Umówmy się i nie oszukujmy, że tego wysiłku nie będzie. Będzie, ale wszystko, co ma wartość, wymaga wysiłku. A zatem zaproszenie siebie samego do podjęcia wysiłku, by ufając sobie pracować nad pewnością siebie w trakcie występowania, jest niczym zaproszenie na piękne, wykwintne przyjęcie, gdzie zarówno daniem głównym, jak i deserem jest jakość treści przez nas proponowana. Gdy tak potraktujemy swoje wystąpienie, a wcześniej przygotowanie do niego, zaczynamy zupełnie inaczej traktować siebie w kategorii osoby występującej. Jak siebie zaczynamy traktować? Jako twórcę, jako artystę, bo wszystko, co robimy z miłości czy z pasji, sprawia, że artystą się stajemy. Bez względu na zawód, który wykonujemy, jeśli robimy to z umiłowaniem, już jesteśmy artystą. Choćby był to najbardziej analityczny, skomplikowany zawód świata. Jesteśmy w sztuce tworzenia najwyższej jakości. A temu wszystkiemu może nam towarzyszyć każdy z powyższych elementów, o których wspomniałam, czyli brak sabotowania się, czyli opuszczenie pewnego rodzaju nawyku myślenia o sobie niedobrego, a później mówienia o sobie w niewłaściwy, niegodny sposób. A także porzucenie perspektywy syndromu leniwej wargi. I na koniec wejście w sektor zaufania do siebie w trakcie występowania. Te elementy wpływają na to, że zaczynamy zupełnie inną podróż, że wchodzimy na statek, który nas może prowadzić przez dalekie, szerokie, nieznane oceany i wciąż mamy w sobie ten dreszczyk ekscytacji, a nie dreszcz lęku, strachu i niepokoju. Bo jak wiemy, statki są piękne, ale ich zadaniem nie jest stać w porcie, w tej przestrzeni, która jest naszą strefą komfortu. My musimy wyruszać. I tylko poprzez eksperymentowanie ta podróż może być sukcesem. Tylko poprzez dotykanie tych wód, które są nieznane, które mogą być niewygodne, to znaczy nawet sama perspektywa znalezienia się tam jest przejmująca, jest w pewnym momencie kreująca niewygodę, ale ta niewygoda prowadzi właśnie do wolności. Do tego, że możemy przekalibrować swoje myślenie o wystąpieniach, dbając o swój głos, dbając o swoją dykcję, o swoją energię, która jest zaopiekowana przez brak sabotowania się, przez brak brzydkiego myślenia o sobie i przez brak wątpliwości. Czy to nie brzmi jak recepta na szczęśliwy związek <laughs> ze sobą? Bo jak zdobędziemy ten moment, ten szczyt, którym będzie spokój właśnie przed występem. Bo nie ekscytowanie się, nie trwanie w silnych emocjach, bo one są jeszcze elementem podróży, ale moment, kiedy czujemy tu i teraz gotowość, spokój, przygotowanie. To jest moment, który gdy się już raz wydarzy w naszym życiu, zawsze za nim będziemy tęsknić. Ale w tym obszarze jest doskonała wiadomość dla nas wszystkich, że ta tęsknota wcale nie musi być długa, bo my ten spokój możemy powtarzać w kółko i w kółko. Przed wystąpieniem, przed nagraniem, przed spotkaniem. Korzystając z tych narzędzi, o których wspomniałam, świadomie, odważnie, z radością, z czuciem. Tam się dzieje coś, co sprawia, że po prostu stajemy się spójni, autentyczni. Gdzie nawet w sytuacjach kompletnie niezapowiedzianych, to znaczy sytuacjach prywatnych, które mogą nas wyprowadzić z równowagi, w sytuacjach technicznych, gdy nagrywamy materiał i nagle okazuje się, że mikrofon nie był włączony. W sytuacjach energetycznych, gdy spotykamy się z kimś, z kim mamy na przykład przeprowadzić rozmowę przed kamerą, albo z kimś, komu mamy sprzedać produkt czy usługę, a czujemy, że po drugiej stronie nie ma zupełnie wibracji, której byśmy potrzebowali. Na koniec dnia to my bierzemy odpowiedzialność za to, jak reagujemy. Jak reagujemy na to, co nam się przytrafia. Każdy moment jest zaproszeniem do tego treningu i nie będziemy mieli nigdy wpływu na to, kto i jak zareaguje, kto co powie i co zrobi. Mamy wpływ na to, jak my się do tego odniesiemy. I to jest wielka moc. I to jest wielka władza, o której my na co dzień nie myślimy. My nie kontrolujemy nawet tego, jak wiele jesteśmy w stanie wyprodukować poprzez swoją energię. Ale gdy nabieramy tej świadomości, to wtedy zaczyna otaczać nas spokój.
I on trwa nie tylko przed, ale w trakcie danej aktywności. I potem długo po. A gdy po jest satysfakcja, ale też takie wewnętrzne poczucie zgody i tego spokoju. To jest chyba stan, o którym często w dalekim Tybecie mawiają mnisi, do którego dochodzą przez lata praktyk, medytacji, budowania swojego świata tu i teraz. I myślę, że nie musimy być w dalekim Tybecie, możemy być w sercu Warszawy, żeby również poczuć wibrację gotowości, spokoju, spełnienia, bycia. A te cztery elementy z mojej prelekcji: brak sabotowania się, brak złego myślenia o sobie, brak syndromu leniwych warg i zaproszenie siebie do zaufania sobie. Te elementy są wątkami, które można trenować od razu po tym, gdy pożegnamy się po tym odcinku podcastu Potęga Głosu. Możecie wyruszyć w kolejną podróż cyklu swojego dnia czy nocy i trenować. Trenować zaufanie do siebie. A zatem pójdą kolejne piękne myśli i plany. Jak dbać o swój dobrostan, bo ten dobrostan poprowadzi nas dalej w gotowość. Przed wystąpieniem, w utuleniu swojego głosu, jego potęgi i w dbaniu o to, jak proponujemy nasze treści. Przytulając Was mocno i wysyłając zaproszenie do najwyższej jakości traktowania siebie jako mówców, jako twórców, jako artystów. Życzę Wam cudownych podróży. Wypływajcie swoimi statkami w nieznane oceany, bo tylko tam czeka nas przygoda. Wszystkiego dobrego i zapraszam do kolejnych odcinków Potęgi Głosu.